Mili Państwo, jesteśmy na chwilę przed zbiorami zarówno jabłek, jak i gruszek. Firma BASF ma dla Państwa dwa produkty, które są dedykowane do zarówno jabłoni, jak i gruszy, aby je zabezpieczyć do długiego przechowywania. Ze słonecznych Skowronek wita Państwa z placówki badawczej firmy BASF Artur Srokosz. Pierwszym z tych produktów jest produkt Bellis. Bellis ma rejestrację zarówno w jabłoni, jak i w gruszy. W jabłoni ma na gorzką zgniliznę, w gruszy natomiast ma rejestrację na gorzką zgniliznę, jak i na mokrą zgniliznę. Dawka na hektar tego produktu to jest 0,8 kg. Okres karencji wynosi 7 dni. Jeżeli ktoś chciałby oprzeć ochronę na tym produkcie, polecamy dwa zabiegi. Jeżeli to są dwa zabiegi Bellisem, musimy zachować odstęp. Pierwszy zabieg 21 dni przed zbiorem, ostatni zabieg na 7 dni przed zbiorem. Drugim preparatem, który mamy w swoim portfolio, jest preparat Scala. Scala jest jednoskładnikowym preparatem i zawiera w swoim składzie pyrymetanil. Dawka na hektar Scali wynosi 1,5 litra. I tu również mamy okres karencji 7-dniowy. Jeżeli chcemy bardzo mocną, szczelną ochronę, polecamy zabieg pierwszy Bellis, a ostatni zabieg preparatem Scala.
Jacek Lewko, ekspert do spraw rozwoju produktów w firmie BASF. Jeżeli zależy nam na ograniczeniu liczby pozostałości, wtedy wybieramy Scalę, która zapewnia nam bardzo dobrą ochronę i jedną substancję czynną. Jeżeli nie zależy nam specjalnie na liczbie pozostałości, wtedy albo wybieramy Bellis z jeszcze wyższą skutecznością, albo możemy też użyć tych dwóch produktów w sekwencji jeden po drugim.
Decydując się na ochronę przechowalniczą z użyciem Bellis lub Scala, zapraszam Państwa do udziału w programie Korzyści BeneFito. W programie tym możecie Państwo uzyskać rabaty, atrakcyjne nagrody czy też karty przedpłacone. W przypadku produktu Bellis za każdy 1 kg zakupiony możecie Państwo otrzymać rabat w wysokości 20 zł. Natomiast w przypadku produktu Scala za każdy zakupiony litr możecie Państwo otrzymać rabat w wysokości 50 zł. Wystarczy zakupić, zgłosić się do programu BeneFito, zgłosić fakturę i odbierać nagrody. Zapraszam serdecznie.
BASF. We create chemistry.